Czy wiecie, co łączy ten integracyjny plac zabaw w Łazienkach Królewskich? Ten niezbędnik rodzica wcześniaka. Setki godzin terapii dzieci w spektrum autyzmu. 2000 odebranych połączeń od dzieci i młodzieży w telefonie zaufania 116 111. Leczenie dzieci i nastolatków z chorobą nowotworową. Wiele godzin zajęć pływania, tai chi, obozy narciarstwa biegowego i jogi dla osób po leczeniu onkologicznym. Największą akcję globalną na rzecz praw człowieka – maraton pisania listów. Budowę studni i innych ujęć wodnych, między innymi w Sudanie Południowym. To, że realizacja tych wszystkich projektów jest możliwa dzięki Wam, uczestnikom akcji BiegamDobrze. Zapisy na 45. Nationale-Nederlanden Maraton Warszawski już trwają. Zostań dobroczynnym bohaterem. BiegamDobrze. Projekt Fundacji Maraton Warszawski wspiera Nationale-Nederlanden.